Cześć. Zajęcie numer 4. Dzisiaj skupimy się na naszych emocjach. Mogliście to już zauważyć na samym początku, na tym takim intro, które pozwoliłem sobie dla Was przygotować. Emocje. Emocje są, no właśnie, czy jedną z najważniejszych, czy najważniejszą częścią aktora, gry aktorskiej, bycia na scenie, bycia przed kamerą. Emocje powodują to, że aktorowi można uwierzyć. Oczywiście głos, ciało, ruch, to wszystko ma wpływ, ale jeżeli nie będzie emocji, która się przeniesie na widza, no to nie ma nic, to jest jakieś udawanie. Dzisiaj tymi emocjami właśnie będziemy się zajmować. Nie będą to jakieś konkretne ćwiczenia na wyzwolenie emocji, ponieważ to każdy z Was wie, jak wyzwolić w sobie pewną emocję. Teraz tak, są różne szkoły. Takie różne szkoły aktorstwa, można tak powiedzieć. Niektórzy aktorzy uważają, żeby dojść do jakiejś emocji, do jakiegoś stanu, to właśnie trzeba dać z siebie te bebechy, to wszystko. Jeżeli po prostu mam zagrać kogoś, kto nienawidzi ludzi, to ja teraz przez tydzień będę nienawidził wszystkich ludzi w koło. Można tak do tego dojść. Oczywiście. Ale są tego duże koszty. Można też dojść inną drogą, czyli spróbować wyzwolić w sobie to uczucie, nauczyć się tego uczucia, a potem po prostu to uczucie odkrywać. Ja nazywam to wciskaniem guzików, czyli jeżeli mam nienawidzić wszystkich w koło, to wciskam sobie guzik właśnie nienawiść. Jeżeli mam kochać wszystkich w koło, to wciskam sobie guzik, że właśnie wszystkich w koło kocham. Jeżeli mam być szczęśliwy, to wciskam guzik szczęśliwy, smutek, płacz, zazdrość, zniecierpliwienie i tak dalej, i tak dalej.
Jak wy będziecie dochodzić do pewnych stanów, to już jest wasza sprawa, ale ważne, żeby te stany umieć w sobie jakoś na początku chociaż wzbudzić. Najprostsze ćwiczenie na to, żeby wzbudzić w sobie pewne stany emocjonalne, to jest przypomnienie sobie zdarzeń ze swojego życia, kiedy byliście właśnie w takiej emocji. Czyli na przykład macie zagrać radość. Macie zagrać radość, szczęście. Jesteście bardzo szczęśliwi. To spróbujcie sobie po prostu usiąść bądź stać i przypomnieć sobie, kiedy w waszym życiu był taki moment, że byliście szczęśliwi. Czy to na przykład było na wakacjach, kiedy świeciło słońce, byliście na plaży i super się bawiliście? Czy to było to szczęście? Czy na przykład byliście w górach i chodziliście? A może byliście w szkole i pani rozdawała wam kartkówki, czy tam sprawdziany i wyczekaliście na ten moment, kiedy pani wam da ten sprawdzian i nagle okazuje się, wow, jest szóstka. <laughs> I to jest to. I wystarczy sobie ten stan przypomnieć. Pobyć z nim przez jakiś czas i już potem będziecie mogli ten stan zagrać. Kiedy będziecie mieli na przykład zagrać radość, szczęście, to już będziecie wiedzieli, co to jest za uczucie, co to jest za emocja i gdzie jej szukać w swoim ciele. Bo to gdzieś na pewno w sobie głęboko ją odnajdziecie. Albo co pomyśleć, żeby wywołać te emocje. Jeżeli to będzie smutek, bardzo duży, jakaś rozpacz, może się tak okazać, że w waszym życiu jeszcze się to nie wydarzyło. Na pewno były smutne momenty. Więc przypomnijcie sobie smutny moment. Na przykład właśnie, dostaliście sprawdzian i okazało się dwuja. O kurde, masakra. Albo na przykład jechaliście na rowerze i przewróciliście się, albo uczestniczyliście może w jakichś zawodach. Okazało się, że macie nie pierwsze, drugie, trzecie, tylko na przykład 15. miejsce. I było to dla was smutne po prostu. A może zobaczyliście na ulicy coś, co wywołało w was smutek. A jeżeli ma być to wielka rozpacz, na przykład macie do zagrania scenę, że Zmarł wam dziadek albo babcia. I jest to dla was trudne przeżycie, a tak się w życiu nie wydarzyło. To jak odnaleźć w sobie takie uczucie? Najlepiej poobserwować innych. Spróbować zobaczyć na przykład, jak na trudne emocje reagują inni ludzie. Jeżeli wam się uda coś takiego dostrzec, to już macie bazę, na której możecie budować ten swój stan emocjonalny. A najlepiej, jeżeli macie takie dojście, że na przykład rozmawiacie sobie z kimś, kto przeżył takie uczucie i wam opowiada o tym, co to jest za uczucie, co to jest za emocja, co on czuł, jak on się poruszał. Może tego nie wiedzieć, bo często ludzie wpadając w pewne, bo to jest takie wpadanie w emocje, to się po prostu wydarza. Nie zastanawiamy się nad tym, jak się wtedy poruszamy, co robimy, czy jesteśmy napięci cali, co robimy z rękami, z nogami i tak dalej. Nie wiemy tego, ale jeżeli ktoś by wiedział i by wam powiedział, to byłoby super. Jeżeli będziecie mieli na przykład do zagrania jakąś scenę, nie wiem, napadu na bank i jakie emocje wtedy temu towarzyszą, no to przecież nie pójdziecie i nie napadniecie na bank. Bo to nie o to chodzi, żeby to zrobić, a potem odegrać, tylko chodzi o to, żeby umieć to po prostu zagrać. Ale naprawdę jak się to wydarzyło. Kolejną bardzo fajną sprawą, jeżeli chodzi o emocje i pracę z emocjami, jest to, żebyście obserwowali na filmach. Na dobrych, podkreślam, na dobrych filmach, jak robią to inni aktorzy. To mogą być polskie filmy, to mogą być amerykańskie filmy, to mogą być europejskie filmy, zagraniczne, obojętnie. Ale to muszą być dobre filmy, w których aktorzy świetnie grają. Jakie to są tytuły? Ja nie będę tutaj nic zdradzał i sugerował. Na pewno sobie znajdziecie takie dobre tytuły, w których aktorzy świetnie grają. Wtedy można ich podpatrzeć, zobaczyć, co się dzieje, zatrzymać film, obejrzeć jeszcze raz tę samą scenę, wrócić do niej na przykład, spróbować ją odegrać. Jeżeli chodzi o jakieś konkretne ćwiczenia, które my byśmy sobie mogli dzisiaj zrobić, to jedno z nich już robiliśmy, czyli to jest, wróć. Jedno z nich sobie już robiliśmy, to jest właśnie przypomnienie sobie pewnych emocji, ale także wyobrażenie sobie pewnych emocji. Czyli spróbujcie sobie teraz zrobić takie właśnie ćwiczenie jeszcze głębiej, jeszcze więcej. Czyli teraz mieliśmy radość. A przypomnijcie sobie na przykład emocje, jeżeli jeździcie komunikacją miejską, bardzo się gdzieś spieszycie, musicie gdzieś zdążyć na jakieś spotkanie, a może po prostu do szkoły jedziecie, autobus nie przyjeżdża, tramwaj nie przyjeżdża i wy stoicie na tym przystanku właśnie i już jesteście cali zdenerwowani, bo po prostu nie możecie się już spóźnić, więc jakie macie w sobie emocje? Spróbujcie sobie to przypomnieć i spróbujcie sobie to zagrać.
Jak byliście bardzo źli, na przykład chcieliście wyjść bardzo na dwór, a rodzice powiedzieli: nie, jest zimno, nie wychodzisz, bo będziesz chory. Może się tak zdarzyło, a może nie, sam nie wiem, ale znajdźcie sobie taką sytuację, w której byliście bardzo, bardzo źli. Może byliście źli na kolegę, który nie pozwolił wam ze sobą grać. Nie wiem, czy w grę komputerową, czy grę fizycznie, w piłkę po prostu grając. A może wkurzyliście się, bo ktoś wam zrobił coś złego. A może ktoś o was coś powiedział i wy jesteście na tą osobę źli. Albo komuś powiedzieliście coś w tajemnicy, a ta osoba wygadała to dalej, powiedziała wszystkim w koło. Macie złość na tę osobę. I spróbujcie teraz zagrać tę złość. I teraz ważne, nie róbcie tego do lustra. Nie. Bo będziecie się widzieć, kontrolować. Lepiej jak zrobicie to w zaciszu jakiegoś pokoju. Możecie się ewentualnie nagrać, ale nie patrząc na kamerę. Kamera sobie leci, nagrywa się tam wszystko, a wy spróbujcie sobie to po prostu zagrać, tę złość, to zdenerwowanie na tego Maćka za to, że po prostu jak on mógł to zrobić? No nie można takich rzeczy robić. Kurde! Ah. Nie wiem, chyba już nigdy mu nie pożyczę roweru. Co za gość. A potem spróbujcie sobie to obejrzeć. Co wam wyszło? Czy to jest fajne, czy nie fajne? Ja sam nie wiem, co teraz robię. Obejrzę to dopiero później, kiedy będę montował ten film. Więc może źle to zagrałem. Sam nie wiem. Grzebanie w swoich emocjach jest bardzo fajne, ale też niebezpieczne. Kiedy na początku mówiłem Wam o tym, że są jakieś takie dwie drogi dochodzenia do, że niektórzy właśnie muszą wejść w pewien stan bardzo głęboko emocjonalny i być w nim przez tydzień, to może się odbić na naszej psychice. Wiecie co? Kiedyś usłyszałem od wielkiego polskiego aktora takie słowa, że najważniejszy jest efekt. A to, jak my do tego dojdziemy, to już jest nasza sprawa. Ale ważne, żeby to nas nie niszczyło. Żeby to nie powodowało, że my stajemy się złymi ludźmi albo krzywdzimy innych. Ważne, żebyśmy siebie szanowali w tej naszej pracy. Kiedyś, jak byłem, myślę, że mniej więcej w waszym wieku, to właśnie chodziłem na swoje pierwsze zajęcia aktorskie, to często myślałem, w zasadzie zawsze myślałem, że aktorstwo jest takie grzebanie w sobie i takie dokopywanie się do tych bebechów tak zwanych. Ale to nie o to chodzi. Już w zawodowym życiu aktorskim okazało się, że ważny jest efekt, bo ja mogę mieć te bebechy wszystkie, a na scenie i tak nic się nie przenosi. I widz myśli sobie: Boże, co on robi? Ale to jest okropne. I nic nie rozumie widz tego, co my robimy, bo jesteśmy w jakiejś głębokiej emocji.
A na koniec, dla rozluźnienia tej emocjonalnej atmosfery, zrobimy sobie ćwiczenie troszkę pantomimiczne, czyli spróbujemy sobie zagrać emocje, ale bardzo, bardzo przerysowujące. Głównie emocje na naszej twarzy. Przerysowujemy sobie emocje. Spróbujcie sobie zrobić takie ćwiczenie, bo to też jest bardzo, bardzo dobre. I dla twarzy, i dla nas wewnętrznie. Przerysowujemy, to będzie karykatura absolutna. Czyli jeżeli jest radość, to jest je! O! Ha! Jo! Ale się udało, tak! Jeżeli jest smutek, to jest smutek i my ten smutek teraz gramy tak absolutnie. <laughs> Płaczemy, udajemy, och! Gramy taką grubą krechą. A jeżeli jest złość, to jest naprawdę tak. Piana z ust leci, po prostu jest taka złość. Jeżeli jest zaskoczenie, to może być o, wow, wow, no <laughs> ja, ale numer. Jeżeli jest strach, o, nie, nie błagam, nie rób tego, nie, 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 o, jejku, to naprawdę jest strach, o, jo, jo.
No właśnie, naprawdę. Nie naprawdę. To ma być bardzo przerysowany strach. I takie stany emocjonalne też bardzo Wam, takie szybkie zmiany, bardzo Wam pomogą później w dochodzeniu do pewnych stanów już takich prawdziwych. Możecie sobie oczywiście też to stopniować. Czyli możecie zagrać radość, która jest radością. Możecie zrobić, że to jest radość większa.
Wow! Yo!
Możecie zrobić, że to jest po prostu szaleństwo jakieś. <laughs> Stopniujemy. To też jest piękne ćwiczenie, żeby sobie postopniować właśnie te emocje nasze. Co jeszcze, jeżeli chodzi o emocje? Bardzo fajne ćwiczenie to jest mówienie słów, które są bardzo emocjonalne.
I nie mówię tutaj o tych słowach niecenzuralnych,
tylko mówię o słowach takich jak na przykład kocham Cię. Jeżeli ktoś z Was usłyszy kocham Cię, wiadomo, co to znaczy i jakie za tym idą emocje. A spróbujcie teraz to słowo rozemocjonować.
Że tak powiem. To znaczy mówiąc kocham cię, nie mówić kocham cię, tylko powiedzieć nienawidzę cię. To znaczy słowami kocham cię, dwa słowa, nie mówić, że się kogoś kocha, tylko że się go nienawidzi. Nienawidzę cię. Kiedy mówisz nienawidzę cię, to idzie za tym jakaś emocja. Kiedy mówisz kocham cię, to idzie za tym inna emocja. Spróbuj teraz emocje w tych dwóch zwrotach przestawić. Kocham cię, nienawidzę cię. Emocje zamieniamy i mówiąc kocham cię, myślimy nienawidzę cię. Kocham cię. Kocham cię. Rozumiesz? Kocham cię. A kiedy mówisz nienawidzę cię, kochasz całym sercem. Nienawidzę cię całym sercem. Nienawidzę. Nienawidzę cię. I spróbujcie się tak pobawić. Na różnych słowach. Spróbujcie może powiedzieć krzesło, tak jakbyście mówili kocham cię. Do kogoś, tylko innym słowem. Przecież ktoś te słowa powymyślał i po prostu teraz te słowa są. Używamy tych słów. Wiemy, że krzesło to krzesło, stół to stół. Ale może mówiąc krowa, chcecie powiedzieć krowa. I to jest ta miłość, krowa. I mówiąc słowo krowa, czujecie i myślicie kocham cię, krowa. Spróbujcie powiedzieć tak samo lampa. A potem spróbujcie to odwrócić i mówiąc, i najprościej, kocham cię, nienawidzę cię, bardzo skrajne. Mówiąc krowa, mówię i myślę, nienawidzę cię. Krowa! To może nawet bardzo podobne, bo czasami mówimy, że ktoś jest krową, ale z siebie krowa. Ale to ma być krowa. Krowa. Lampa. Lampa! Jesteś lampa. Krzesło. Krzesło. Pobawcie się tak. Naprawdę jest to fajne. Sprawi wam to dużo radości i poprzez zabawę nauczycie się czegoś nowego. Następne zajęcia będą już bardzo, bardzo aktorskie i będziemy robić różne ciekawe sceny. Trzymajcie się. Cześć.